Witam Państwa bardzo serdecznie. Największy bandyta w historii świata, który wydał sprawę własnego kraju. Jeszcze sto lat temu, dwieście lat temu, trzysta lat temu zostałby po prostu oskarżony o zdradę stanu i stracony, a w czasie drugiej wojny światowej to podszedłby ktoś do niego i powiedział w imieniu Polski podziemnej. Ale taki ktoś, antypolski premier Donald Tusk, panoszący się po tym kraju jak wielki, dumny paw, socjopata, psychopata, patologiczny kłamca, ludzkie zero, moralne zero, intelektualna miernota, człowiek na gwizdek zewnętrznych agentur lobby, pies łańcuchowy, w zasadzie już nawet nie wiadomo kogo, bo to nie tylko niemieckiej Brukseli, to nie tylko diaspory amerykańskiej ze strony neomarksistowskiej, diaspory banderowskiej, to jest po prostu śmieć zwykły. Ale on teraz ogłasza, że jego kolega, e, prawda, e, Juruś Owsiak, któremu tak e, solennie pomaga, bo komuniści muszą się e, trzymać oczywiście razem. Juruś Owsiak dostaje złotówkę z Orlenu, Juruś Owsiak dostaje ze spółek Skarbu Państwa pieniądze, żeby mógł pomagać powodzianom. To jest pierwsza chyba taka sytuacja w ogóle w historii świata, żeby prywatna firma, fundacja dostawała pieniądze ze Skarbu Państwa po to, żeby pomagać ludziom poszkodowanym w klęsce żywiołowej, która została wywołana przez zachodnie lobby ekoterrorystów, wspieranych zresztą bardzo silnie przez Donalda Tuska, bo przecież powstrzymywanie w ogóle tych wszelkich inwestycji na terenie naszego kraju, żeby się chronić przed powodzią, to był zamiar już z góry ustalony, żeby oczywiście wprowadzać tutaj dyrektywy następnie Zielonego Ładu, bo zaraz po powodzi ogłoszono, że ogłoszono oficjalnie, że powódź została wywołana przez dwutlenek węgla, który to Polacy wyemitowali do atmosfery. Także Hennig-Kloska natychmiastowo zakupiła tyle wiatraków w ogóle od niemieckiego Siemensa, że dwadzieścia pięć procent terytorium Polski w ogóle tymi wiatrakami będzie obsiane. Tak to wygląda. Nic z tym naprawdę nie zrobimy. Za niedługo mamy kolejny trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i w tej oto y, organizacji przestępczej, y, nie tylko rządowej, ale także tutaj tej pobocznej właśnie w formie tej orkiestry y, świątecznej bierze także udział nasz Donaldziu y, Tusk. Tu mi kot trochę przeszkadza, przepraszam Państwa, skacz baryła na dół, idź.
I w tej aukcji weźmie także udział Donaldziu. I tym razem, drodzy Państwo, Donaldziu, bo poprzednim razem to też coś tam na tą aukcję Wośp wystawił, to był, zdaje się, ołówek, z tego co pamiętam, Sikorskiego. Podobno Sikorski, generał Sikorski zabity na Gibraltarze przez brytyjskie służby, pisał tym ołówkiem i Donald go wystawił. Ktoś kupił ten ołówek. A teraz będzie można zjeść, drodzy Państwo, wspólne śniadanie z Donaldem. Wyobraźcie sobie coś takiego. Przecież gdyby normalny, zdrowy człowiek usiadł do stołu z Tuskiem, to by się albo zażygał natychmiastowo, albo by stracił apetyt na przynajmniej rok, albo nie wiadomo, co by się jeszcze stało. Ale y, oczywiście w y, budynku w kancelarii prezesa Rady Ministrów będzie można zjeść śniadanie z premierem Donaldem Tuskiem, niszczycielem Polski. No po prostu to jest niemożliwe. Śniadanie po kaszubsku, nie po niemiecku. Dlaczego nie po niemiecku? Kiełbachę trzeba było walnąć, browar na śniadanie, kapustę kiszoną. Co oni tam jeszcze jedzą w tych y, Niemcach? Czech, nie, nie mam zielonego pojęcia, ale będzie śniadanie po kaszubsku w kancelarii premiera Rady Ministrów. I tutaj mówi Donald Tusk, bo zrobił jakiś tam film nawet w mediach społecznościowych pokazał. Zaczniemy oczywiście od śledzia po kaszubsku. Oczywiście zaczniemy od śledzia po kaszubsku. Śledź, ucho od śledzia, no po prostu. Tak, tak, mówi Donald, śledź na śniadanie to jest dobra rzecz, ale to musi być niemiecki śledź. Pamiętajcie, że to będzie niemiecki śledź, że to nie będzie jakiś tam śledź, który w Bałtyku pływał. Nie, tu złowiony przez polskich rybaków. Absolutnie niemiecki śledź, ale śniadanie po kaszubsku. Później będzie prażnica na bretlingach. Prażnica na bretlingach. Co to może być? Najpierw śledź po kaszubsku niemiecki, potem prażnica na bretlingach. A wiecie, co to jest? Bo ja już się, ja już się dowiedziałem, ja już się przygotowałem do tego materiału. Otóż to jest jajecznica, drodzy Państwo, już Państwu powiem, yy, to jest jajecznica na takich rybkach, szprotkach, także niemieckich. I to jest naprawdę wspaniała informacja, no bo ktoś zapłaci tam, nie wiem ile ta wyniesie, ta, jak ta aukcja się skończy, ile będzie kosztowało to śniadanie, ale w tej chwili to już jest piętnaście tysięcy. Ktoś zapłaci, żeby zjeść śniadanie po kaszubsku niemieckiego śledzia, potem jajecznicę na szprotach niemieckich także i trzecie danie, jakie tutaj zostanie zaserwowane, to jest naprawdę coś oryginalnego i naprawdę bardzo dobrego.
I to, i, i to, co chyba najlepsze jest na śniadanie. Racuchy mówi! Racuchy mówi nasz kochany, wspaniały Donald, a racuchy po kaszubsku to są ruchanki. I Donald się bardzo bał wypowiedzieć tego słowa, bo się zawstydził, że on na antenie tam w mediach to on nie powie, że te racuchy po kaszubsku to się nazywają ruchanki. I on właśnie robi takie ruchanki z nami. On zrobi z nami te ruchanki. On rucha ten naród po prostu tak, jak mu jest wygodnie, cokolwiek by to miało znaczyć. Obiecywał, oczywiście kłamał, to już kolejny raz z rzędu. Ja nie wiem, czy ten człowiek w ogóle, gdy on wstaje rano i spogląda w lustro, czy on Czy on nie ma myśli przynajmniej jednej yy, dotyczącej tego, nie będę już kończył tej, yy, tego zdania, no bo nie chcę tutaj powiedzieć czegoś, co ewentualnie także i mi mogłoby zaszkodzić, chociaż już w tym filmie, w tym materiale obraziłem tyle razy antypolskiego premiera, że pewnie nic mi nie zaszkodzi, ale wyobraźcie sobie, że można było tak w sposób formalny zgwałcić ten naród. I Polacy na to po prostu jeszcze pozwolili. No to jest uzależnienie od oprawcy. To nawet nie jest ten syndrom sztokholmski, to jest coś dalece jeszcze gorszego. To jest kat i ofiara, związani ze sobą po prostu, zespoleni. Oni się przyciągają, słuchajcie, do siebie. Zło się przyciąga. Naród nigdy nie wybierze człowieka, który pokaże im perspektywę innego życia, innego, dumnego życia Polaka po prostu, przede wszystkim we własnej kulturze, we własnej pracy intelektualnej i twórczej. A to wszystko, co tutaj ten śmietnik przyszedł po roku osiemdziesiątym dziewiątym z tego zachodu, to widzimy, jak to teraz wszystko wygląda. Także śniadanie z Donaldem Tuskiem, śledzie, jajecznica na szprotach. W ogóle jadł kiedyś ktoś coś takiego? Racuchy, no to oczywiście i moja mama robi, i moja babcia niegdyś robiła. Przepyszne są racuchy, ale ruchanki. Słuchajcie, zasiądziecie do stołu ze śledziem, jajecznicą na szprotach i ruchanki z Tuskiem po prostu, zaplutym fałszem i zapłacicie za to jeszcze dwadzieścia tysięcy, trzydzieści. Ja podejrzewam, że ta aukcja może sięgnąć nawet i stu tysięcy, bo będzie jakiś wariat po prostu, jakiś tuman, który jeździł na te marsze do Warszawy tam, żeby tam dumnie afirmować, manifestować poparcie dla Tuska, a na koniec można sobie zrobić jeszcze zdjęcie, słuchajcie, z całym rządem Tuska, największym rządem kretynów, idiotów, jacy w ogóle na świecie powstali. Nie ma większych idiotów, nie ma większych ludzi, którzy w zakresie niekompetencji to przebijają po prostu wszystkich. Gdybyśmy obsadzili na stanowiskach ministerialnych tych wszystkich inżynierów, doktorów z Afryki, z krajów islamskich, to okazałoby się, że byłoby to o wiele korzystniejsze dla Polski. No i dochód z tej aukcji, ja podejrzewam, mówię, bo jeszcze tam chyba dwa lata temu to było, Na aukcję Donald dał spacer chyba ze sobą. Było to też coś takiego. Można się było przespacerować, nie, nie wiem, po Sopocie na przykład, niemieckim, z Donaldem Tuskiem, prawda? To tam też kupę pieniędzy ludzie wydawali, żeby z kimś takim się spotkać. Żeby z kimś takim się spotkać, słuchajcie. Musicie za to zapłacić w ogóle, żeby się spotkać z bandytą. To jest rzecz niebywała. W moim mniemaniu jest to ujma największa z możliwych w ogóle wyrazić jakąkolwiek sympatię dla, dla tego ludzkiego zera po prostu. Ale musicie, pamiętajcie, że musicie dodatkowe koszty związane z realizacją aukcji, jak na przykład dojazd, no to musicie pokryć sami. No i jak się nażrecie tych śledzi, tej jajecznicy na szprotach, to już będziecie tak cuchnąć po prostu, że to już głowa mała, cały dzień zepsuty. Potem to wszystko, na to wszystko jeszcze wepchniecie te racuchy, czyli ruchanki i będziecie, zostaniecie przy tej okazji wyruchani przez ten rząd Tuska i także e, oczywiście niego samego. No i będziecie musieli za to zapłacić. Czyli w zasadzie to wszystko, na co on liczy. No, on na to liczy, że naród będzie grzecznie na niego robił, pracował, a on tutaj jest dla mnie, a nie ja jestem dla niego. To nie ja jestem dla niego. Ja nie jestem dla niego. To jest mój pies, to jest mój kundel. Minister, przypominam, z łaciny to jest służący. On służy narodowi, ale on nie służy narodowi. On gardzi narodem. Ludzie nawet nie mają, nie, nie mają świadomości tego, co znaczy słowo minister. Myślą, że to jest jakaś władza, która mnie ukarze. Ja się wcale tego nie boję. Nie boję się tego bandyty. To jest człowiek, który ma mi służyć, a nie mnie okradać. No, jak to widzimy, jak to jest, no to, to wszyscy wiemy. Dlatego ja się po prostu tak buntuję. Więc gratuluję wszystkim tym yy, oszołomom ograniczonej substancji, którzy będą licytować tę aukcję, żeby wygrać yy, zepsute, śmierdzące, zaplute fałszem śniadanie z kimś takim po prostu, z takim bandytą, jak ten szkodnik Tusk. To tyle z mojej strony. Ja wychodzę na spacer, żeby się uspokoić. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Śledzie z Niemiec, szprotki z Niemiec. Uuu, coś obrzydliwego.